Dzień dobry, panie Andrzeju, po miesiącu skocznia nie do poznania po ostatniej naszej rozmowie.
No, zaczęliśmy w ubiegłym tygodniu, nie, w tym tygodniu rozprowadzać śnieg. No i jak widać na zdjęciach, jesteśmy dość daleko, ale powiem szczerze, że troszeczkę zmartwiłem się, bo coraz gorzej ten śnieg się rozprowadza, ale mamy jeszcze dużo czasu do zawodów. Od dzisiaj jest tydzień do drużynówki. Myślę, że zrobimy i skończymy tą skocznię.
Czy ta struktura śniegu się zmieniła, czy warunki atmosferyczne nie pozwalają na to, żeby zrobić to lepiej, szybciej?
No myślę, że znowu wzrosły temperatury. Dzisiaj znowu ma być w okolicach dziesięć stopni. Ten śnieg staje się taki, taki mokry i ciężko się go rozprowadza, ale myślę, że pomalutku denerwują się operatorzy, bo to zbyt długo trwa, bo przy tym, przy tych ilościach godzin to dzisiaj już powinniśmy frezować ten zeskok.
Panie Andrzeju, COVID to temat rzeka. Jakieś obawy jako szefa tych zawodów w tej skoczni u pana widać?
Nie, myślę, że analizuję, słucham i dyskutujemy na temat, co się może wydarzyć. Raczej już nie przewiduję jakiegoś złego scenariusza w sensie lockdownu, który nie pozwoli nam, żeby przeprowadzić bezpiecznie te zawody, bo tu chodzi o bezpieczeństwo. Oczywiście pojawiają się tam różne historie, ale reagujemy na bieżąco. Najważniejsze, że nie wycofuje się tyle ekip, jak to się zapowiadało na początku. Wczoraj, potwierdzam, Finowie się wycofali ze względów zdrowotnych, a jaka jest prawda, to oni sami wiedzą.
Czy na tych Finach się skończy? Jak pan uważa?
Nie, myślę, że jeszcze ktoś nie dojedzie w ostatniej chwili, w ich krajach się coś zmieni, natomiast no, mnie uspokoił zapis w rozporządzeniu prezesa Rady Ministrów, że sport wyczynowy zostaje bez publiczności, co prawda, ale z tym żeśmy się pogodzili, natomiast można będzie te zawody przeprowadzić.
Panie Andrzeju, skocznia do użytku kiedy będzie oddana?
No pierwotnie planowaliśmy, żeby to był poniedziałek. Mieli przedskoczkowie tu odbyć trening, ale teraz widzę, że o dzień się będzie musiało przesunąć, ale pracujemy dzień i noc, dzień i noc. No i czekamy, żeby troszeczkę się ochłodziło, żeby ścięło ten śnieg, byłoby łatwiej rozprowadzać i przygotować właściwie, bo ona musi być w tym roku przygotowana idealnie, żeby nie powtórzyły się scenariusze, że dopiero ten zeskok był dobry w ostatni dzień zawodu.
Panie Andrzeju, wiemy skądinąd, że ma pan bardzo dobry kontakt z Sandro Pertile, czyli człowiekiem, który zarządza skokami, Pucharem Świata. Jaka jest szansa, jakie jest prawdopodobieństwo, że nie będziemy musieli produkować sztucznego śniegu, czyli przesunięcie zawodów w Wiśle?
O, mała ta szansa, bo <clears throat> propozycja, która do nas dotarła, że ma być to początek grudnia, niewiele zmienia tutaj w naszym układzie, bo, bo w, o tej porze roku to i tak trzeba by było się posiłkować produkcją tego sztucznego śniegu.
Panie Andrzeju, za tydzień dokładnie o tej godzinie będziemy już przed zawodami drużynowymi. Czego można panu życzyć, czego należy panu życzyć na te najbliższe dni?
Ja myślę, że spokoju i dobrej pogody, a zawody chcemy przeprowadzić tak, jak pokazaliśmy to w lecie, z zachowaniem wszystkich obostrzeń covidowych, no ale też z myślą o kibicach, oby nasi zawodnicy tutaj z takim skutkiem startowali jak co najmniej przy, w letniej Grand Prix.